W poprzednim odcinku.
Ukryłem kiedyś plan policji w komnacie. Ona jest pod miastem.
Panowie, wyruszam na wyprawę. Widzimy się wkrótce.
Ale gdzie ty wyruszasz, Wafelek?
Na wyprawę. Oni nie domyślili się, że ustawiliśmy naszą walkę i że jestem tajnym szpiegiem. Teraz czas wykonać nasz plan ostateczny.
Nadchodzi potęga dzikości. Wow, idę po ciebie.
No i gdzie jest ten Wafelek? Bardzo długo nie wraca.
Ja tego nie wiem.
Wow, lau.
No panowie, to faktycznie dziwne jest. No tak.
To jest naprawdę niepokojące. Chyba zamierzam wyruszyć i go poszukać.
No chyba wyruchać. No dobra, tylko uważaj tam na siebie. Powodzenia!
Wow, lau.
No dobrze, no to idę, panowie. Ciekawe, jak długo zajmie mi jeszcze ta podróż do Wafla. O, to dynie! Wezmę jedną na Halloween. Ciekawe, ile jeszcze zajmie mi ta podróż. Nie do końca wiem, gdzie się znajduję. W końcu jakaś ścieżka. Ja się trochę boję tego miejsca. Ale dobrze, idę za tymi lampionami. Ja w końcu dotarłem tutaj. To wygląda jak głowa wafelka. To jest bardzo interesujące. Muszę iść dalej. Co to jest za dom? To jest bardzo ciekawe. Co to za dziura? A co to tutaj tak jebło? To musiała być naprawdę potężna eksplozja. Muszę sprawdzić ten domek. Co to jest za dom? Czy tutaj mieszkał Wafelek? Ja tego nie wiem. Co to za biblioteczki? Czy tu coś może być? Niczego tutaj nie widzę. O, tutaj jest łóżko, czyli ktoś tu mieszka. Sprawdzę, co jest za tym biurkiem. Co to za mikstury? Ktoś tutaj musi być chyba bardzo uzdolniony chemicznie. O, tu jakiś guzik. Co to? Skakuję!
Co to za miejsce? Wszędzie jest tutaj biało. Ja trochę jestem przestraszony. Ale zamierzam iść dalej i zbadać tą placówkę. Co to za miejsce? Co to za straszna kreatura? Ja się jej boję. Oni chyba więzili tutaj jakiegoś człowieka. To jest ciekawe. A co to jest za laboratorium? Ono jest naprawdę ogromne. Co oni tutaj wytwarzali? Jakieś dziwne mikstury. Co tutaj się działo? Co to jest? Co tutaj się stało? To jest jakieś jedno wielkie pobojowisko. I gdzie jest ten wafelek? Ugh!
Kuku.
Wafel! Pennywise?
No to my. <laughs>
Czego tu szukasz, Olo?
Ciebie! Co się dzieje, wafelek?
Nie interesuj się.
Czy ty mnie zdradziłeś i oszukałeś?
Jesteś naiwnym nic po nim, Olo. Oszukiwałem cię przez cały czas, a moja walka z Pennym była ustawiona. Tak naprawdę z moim klaunem knuliśmy spisek przeciwko tobie i służymi Brianowi Herowi.
Ja w to wszystko nie wierzę. Przecież pokonałem tego drania Herobrina.
Ty nie znasz możliwości naszego pana. My go żywiliśmy.
Jak mogłeś, wafelek? Jak?
Ja mogłem. Dobra, Penny, zajmij się tym głąbem.
No dobrze, babciu. Olo, ja mam ci coś do pokazania.
Co takiego?
Zzzz.
Ugh, co się dzieje? W mojej głowie się kręci.
Tylko chwila. Wow.
Ugh, ja źle się czuję. Ugh.
Dobra robota, Penny zwis. Olo uśpiony. Czas znikać.
Ugh, co u licha, moja głowa. Nic nie pamiętam. Gdzie ja jestem?
Ciebie witam w moim cyrku. Wow.
Witaj znowu, Olo.
Herobrine, ty żyjesz? Jak to?
Ja zostałem wskrzeszony, wow, wow.
Pewnie zastanawiasz się, dlaczego cię tu zaciągnęliśmy.
No jeszcze jak?
Olo, ty doskonale znasz lokalizację bloku poleceń. On ma ogromną moc. Ty doskonale znasz jego położenie. Ja go potrzebuję.
Co? Nawet gdybym wiedział, to i tak bym wam o tym nie powiedział.
Ach tak? Pennywise, otwieraj klatkę.
Tak jest, panie.
Wchodź tutaj, Olo.
Nie, proszę, zostawcie mnie. Nie.
Penny, odpalaj. To co, Olo, powiesz czy nie?
Nie. Nie powiem, nie ma mowy.
W takim razie przechodzimy do następnej tortury. Penny, już możesz wyłączyć. Otwórz klatkę, Penny. Chodźcie, idziemy.
Nie, proszę. Nie, nie, proszę, zostawcie mnie. Nie. Nie, nie, proszę. Zostawcie mnie. Nie. Wyłączcie to. Wyłączcie.
To co, powiesz, Olo?
No dobra. Command Block jest w moim rodzinnym mieście Siemanowice.
Tyle chciałem wiedzieć. Ty mi już nie jesteś potrzebny.
Co? Jak to?
Potrzebowałem tylko twojego cyrku do wyciągnięcia informacji z tego gnojka o tym, gdzie położony jest blok poleceń. Ty gin, ty kurwo gin.
Nie, nie, szybko!
O. Ja nie będę wnikać.
Co tu się stało? Ja nie wierzę w to, co dzieje się na moich oczach.
Ty stul dziób. Ty lepiej stul dziób. To już czas, to już czas! Nareszcie przybyłem do Siemanowic. Pora zniszczyć to miasto i dowiedzieć się, gdzie leży blok poleceń. Gdzie jest blok poleceń?
Co to?
Co to jest?
Wymówcie, bo wysadzę. Wymówcie!
Kowalu, chodź, pooglądamy telewizję. No dobra, Zychu, no dobra, ja już do ciebie idę tutaj. No dzień dobry. A co to? O, to są wiadomości najnowsze, to jest Rogalczyk News, jest prowadzony przez mojego brata, no tak. No dzień dobry, no dzień dobry, witam was w kolejnej edycji Rogalczyk News. No tak, jakaś cienista istota lata nad miastem Siemianowice i rozpierdala tutaj, no tak, no co tutaj się wyprawia w ogóle, no pierdolę, no pierdolę, wszyscy mieszkańcy się boją, jeden z naszych reporterów jest w terenie, a więc on mieszkańca się zapyta, co tutaj się wydarzyło, no tak, no dobra, i głos do pana reportera przekazuję.
Dziękuję za przekazanie głosu, panie redaktorze Marku. W takim razie mam pytanie do jednego z mieszkańców Siemanowic, pana Bobińskiego. A więc, czy opisze pan, co tutaj tak właściwie zaszło?
O matko, autentyk. Jedyne co się stanęło w ogóle, siedzę sobie i oglądam TV-ka i nagle coś walnęło. Mówię wam, no autentyk.
Jak państwo widzą, sytuacja jest naprawdę niebezpieczna. Dobrze, oddaję głos do studia.
Dziękuję za przekazanie głosu z powrotem. No tak, jak widzicie, jest serio ciekawe, tak jak nie ciekawe. No pierdolę, tam to strzela, kurwa, nie.
Dzień dobry, szanowni państwo, jesteśmy z powrotem. Jak państwo widzą, nasza cała wieża redakcyjna została wysadzona. To jest naprawdę straszne. Chodźmy zobaczyć, co się stało z naszym panem redaktorem. Halo, proszę pana.
No dzień dobry, ja się tutaj przekręcam, on mnie kurwa trafił. No tak, no dzień dobry, ja was...
Proszę pana! Szybko, musimy uciekać! Uciekajmy, uciekajmy stąd, jak najszybciej!
No nie, no nie, no pierdolę, on zabił mojego brata.
To jest straszne, Kowalu. To chyba był Herobrine. Ja nie wierzę, że on powrócił.
Dobra, Zychu, koniec tego, musimy wyruszyć i ratować, no tak.
Ale Kowalu, jak chcesz to zrobić? Jesteśmy sami we dwójkę, a Olo i Wafelek cały czas nie wrócili.
No dobra, ja mam pomysł, jestem długo zwlekałem, ale ja myślę, że jestem gotowy. Ty chodź ze mną, chłopcze. No chodź tu ze mną, Zychu, idziemy to zrobić.
Dobrze, Kowalu.
No Zychu, to ty wskakuj ze mną, ty, no ty.
Kowalu, gdzie my jesteśmy?
No Zychu, my zmieszczamy do laboratorium, ale cię jeszcze oprowadzę, no tak. No to zobacz, tamto nie zwraca uwagi, chodź ze mną, no tak. Zychu, zobacz to.
Kowalu, co to?
No to jest żyrandol, no tak.
Wow, Kowalu, on jest piękny!
No tak jak moja żona Iwona, dobra, chodź Zychu, chodź już ty, no idziemy, no tak. No chodź Zychu, jesteśmy teraz na dole, tak jak wczoraj była moja żona, no tak, patrz na to Zychu, ja to odpalam. Idziemy tam, chodź za mną, no tak. No ja witam ciebie Zychu w moim laboratorium.
Ono jest piękne, Kowalu!
Teraz ty mnie chłopie posłuchaj, ja w końcu posiadam zdolność, aby ożywić naszego starego przyjaciela robota, on pomoże nam w walce z Herobrinem.
Wow, to niesamowite! Ale jak ty chcesz to zrobić?
No, kiedy byłem opętany przez Herobrina, to zabiłem robota, ale udało mi się zachować jego dysk pamięciowy. Zobacz na to! No ty! Dzięki tej maszynie my ożywimy robota.
To wspaniale!
No teraz jeszcze użyję tego klucza do odpalenia tej maszynerii. No tak.
Dzień dobry.
Wow, robot! To naprawdę ty?
No to ja. Co się stało?
No to ja ci odrodziłem. Słuchaj, nie mamy zbyt wiele czasu. Herobrine powrócił, trzeba go wstrzymać oraz pomóc naszym kolegom.
No dobrze, zniszczmy Herobrine'a.
Ruszajmy, panowie!
No tak. Chodźcie ze mną. No panowie, ja tu załatwiłem marynarza Kazika, dzięki niemu dopłyniemy do Siemianowic. No tak.
Chodźmy.
No tak.